Sat Sri Akal everyone, witajcie kochani na filmiku wspominkowym z pobytu moich rodziców u nas. Byli u nas tylko dziesięć dni. To się tak mówi, ale zleciało bardzo szybko. Przylecieli w piątek, wiecie, wypiliśmy sobie kawkę, <laughs> zjedliśmy ciasto, chwila relaksu była i trzeba było iść po Arwiego. Potem przyszliśmy, szybko trzeba coś zjeść i już minął jeden dzień. No, w sobotę zaczęliśmy, że tak powiem, z grubej rury, bo ja szłam rano do pracy na dziewiątą do siedemnastej, więc yy, mąż został z rodzicami i z dziećmi. Yy, no i <laughs> spędzili sobie miło yy, dzień, no prawie dzień, no bo jak ja już wróciłam o tej piątej trzydzieści, to wiecie, czyli piątej, dobra, nie trzydzieści, jakieś tam piętnaście po, bo y, mnie odebrali samochodem, więc to nie było aż tak długo. W każdym bądź razie pojechali do wesołego miasteczka, spędzili tam, nie wiem, jakąś godzinę, półtorej, y, byli na samochodzikach, na karuzelach. Y, mama była z Arwim na takiej dla, dla starszych troszeczkę. Jak pamiętacie z pobytu kuzyna, to Arwiemu się bardzo spodobała taka karuzela i na niej też był jeszcze raz. Mm, samochodziki to jest taki troszeczkę e, gwóźdź programu z moim tatą, jak się idzie do wesołego miasteczka, bo e, i my lubiliśmy jako dzieci jeździć z nim tymi samochodzikami, jak i teraz wszystkie wnuki lubią jeździć z moim tatą samochodzikami, więc za każdym razem jak jest taka możliwość, no to e, jadą. I tata był z Arwim, a mąż był z Enają i się ścigali, i trykali, i tak dalej. No, jak ja jeżdżę z Arwim samochodzikiem, no to się nie trykam. <laughs> Nie lubię za bardzo właśnie takiego trykania y, tymi samochodzikami, wiecie, uderzania i tak dalej. Ja wolę się ścigać bardziej niż, niż em, te pozorowane sztu- y, stuczki. W każdym bądź razie byli sobie na tym wesołym miasteczku. W niedzielę y, mieli jechać gdzieś indziej, ale nic z tego nie wyszło. Aha, bo ja myślałam, że skończę wcześniej, bo nie było ruchu rano i tak wyglądało, że wszystkich wcześniej puszczą do domu. I narobiłam im trochę nadziei, że wrócę i czekali na mnie. Rodzice poszli sobie do angielskiego kościoła. Dzieci nie zabrali, więc żeby byli <laughs> spokojnie mogli się pomodlić. No i potem zostali z dziećmi, bo mój mąż poszedł wcześniej do pracy. I e, e, dobrze kojarzę? No, w każdym nie, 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 nie. Nie byli jeszcze sami z dziećmi, ale weekend później, ten cały przed wyjazdem, to moi rodzice cały dzień byli z moimi dziećmi w sobotę i w niedzielę.
I, e, no, dali radę, muszę powiedzieć, że naprawdę super się bawili, e, super spędzili czas. Nie wiem, czy to by się udało, jakby to był w pierwszy weekend, no bo wiecie, to było dopiero tak dwadzieścia cztery godziny po przyjeździe, rodzice, dzieci musiały się troszeczkę dotrzeć z dziadkami, wiecie, musieli troszeczkę się oswoić, bo oni się tak często nie widują, żeby to było takie, wiecie, hop siup. Chociaż muszę powiedzieć, że z wizyty na wizytę jest to coraz łatwiejsze i dzieci pamiętają więcej i nie muszą się jakby od nowa odnajdywać w takiej sytuacji, bo ym, w marcu zeszłego roku to długo trwało ta, ym, jak się nazywa, przyzwyczajenie, no w każdym razie yy, adjusting, <laughs> tak, a potem w, w, w lipcu już było troszeczkę lepiej, a teraz naprawdę już tak sprawnie, że od drugiego dnia praktycznie mogliby zostać sami i yy, tam było też takie, że na przykład Enaja poszła z moją mamą na spacer i tak dalej. We wtorek byliśmy na kręglach całą rodziną i też była super zabawa, a tak to na... Aha, jeszcze byliśmy w Primarku jednego dnia, a tak to tylko w sumie wychodziliśmy tutaj tylko po naszej okolicy, a jeszcze tego pierwszego dnia po odebraniu Arwiego zrobiliśmy rundkę sobie po naszym miasteczku i wylądowaliśmy <laughs> w Tesco na zakupach. Mhm. W Tesco na zakupach i kupiliśmy, słuchajcie, w poniedziałek puzzle. Wyzwaniem na ten pobyt miało być ułożenie e, trzech tysięcy puzli. E, trochę e, mierzyliśmy, nie, mierzy, nie zmierzyliśmy sił na zamiarę, tak to się mówi. E, I nam to nie wyszło, aczkolwiek była to fajna forma relaksu i naprawdę mi się podobało. Szkoda, że nam się nie udało tego zrobić, ale no, że tak <laughs> powiem, nie było wystarczająco czasu, ale fajnie było właśnie usiąść sobie wieczorem i no, po, po, poukładać trochę tych puzli. Jak się mieliśmy w czwartek gości i zwinęliśmy te puzzle, znaczy ułożone fragmenty przełożyliśmy na podkładki i stoją i czekają, aż znajdę chwilę, żeby je ułożyć. A w niedzielę bodajże wyciągnęliśmy mniejsze puzzle, takie z mapą Anglii i te ułożyliśmy w ciągu dnia, tam podchodziliśmy i układaliśmy, chociaż główną robotę to zrobili moi rodzice i ułożyli te puzzle, a te trzy tysiące czekają na kolejną wizytę, mam, <laughs> więc nie wiem jak u Was, ale u nas tak układanie puzli było taką świąteczną trochę mm, tradycją, że mieliśmy takie puzzle chyba też trzysta czy To są trzy tysiące, ale mieliśmy chyba trzysta w domu z Pocahontas e, i rzeczywiście im byliśmy starsze, tym szybciej to układałyśmy i bardzo nam się to podobało. Mieliśmy chyba tylko dwa czy trzy takie zestawy puzli, e, jakoś tam więcej nie. Powracaliśmy do tych, które mieliśmy. Chyba były jedne z Dalmatyńczykami też i jedne właśnie z Pocahontas, te takie bardziej pamiętne. W każdym bądź razie układałyśmy je z siostrami, chociaż zawsze był problem taki, że to trzeba szybko skończyć, bo się stół zajmuje. E, Teraz no, też tak troszeczkę było właśnie, że się rozłożyliśmy na dużym stole i jak chcieliśmy coś jeść, czy pić, czy cokolwiek, no to dookoła tych puzli, co jest troszeczkę uciążliwe, no ale em, jest taka cena, którą trzeba zapłacić. W każdym bądź razie, tak, to pozostałe dni, no tylko wiecie, siedzieliśmy, gadaliśmy, mm, gotowaliśmy. Planuję taki odcinek, może coś e, ala ym, co moi rodzice u nas zjedli, czy to było indyjskie, czy polskie, więc nie chcę tutaj tego wątku e, rozdrabniać. Ym, no i takie urywki naszego pobytu wspólnego chciałabym Wam teraz pokazać. Zapraszam serdecznie.
Oj, oj.
<laughs>
Aha.
Arwi, kisi kisi tu babcia?
Arwi, kisi, kisi babcia? Kisi, kisi babcia? Mm.
Anaya?
Żółwik.
Żółwi.
Żółwik. Piona.
Dziadzia un kisi.
Ach.
<laughs>
Ach. Mua.
A, no czemu nie?
A.
O, brawo.
O, jakie skoki.
No, ale...
Hello, Arvi Naya.
Arwi, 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 Arwi. Arwi,
Hello, Arvi. Hello. Teściowa. Teściu.
Jak to nie? Trzeba się odpakować. Jarek, przy, przypnij go. Aha, a ty nie? No jechać. One, two, three, four, go!
Już jesteśmy po kąpieli. Hmm? Para za parą, a na końcu dwóch. Hopa! Hopa! Hop, hop, hop! Hop, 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 idzie chłop. And down, up and down, up and down, <laughs> up and down. Ooh. Arvi, stop. Anaya, stop. Brawo, got it. Eddie. Yay! Brawo! <laughs> Woo! Ready, steady. Arvi, look, Arvi, look, look, look. Yay! <laughs> Fingers. Oh, together, uh, mommy? Okay, you too.
Cheers.
Cheers.
Uh, Daddy cheers. Daddy cheers.
Hmm?
Daddy cheers.
<laughs> All together, four. Together.
Jej, brawo! Enaja, Enaja! Mieliśmy super zabawę na kręglach, ale było idealnie czasowo, bo już pod koniec, jak widać, Enaja była u mnie na rękach. A Mhm.
Wszyscy po kolei. A ja po drugim. Dalej.
Raz, dwa, trzy, tata.
No, dalej, już. Wow! Enaja, you! Put!
Brawo!
Czy kurczę, ale ty to jesteś specjalistka.
Enaja, mów, Enaja, mów, mów, mów.
No specjalista, Jarek. A ja tego mogę?
No.
O, teraz?
No, no, Oj!
Nie, teraz ja.
Jeszcze nie, jeszcze nie!
Enaja, Enaja, no, no,
Nie, jeszcze nie!
Wait, wait, no mommy.
It's okay, it's okay, it's okay, it's okay.
No mommy, no mommy. Oh, and now daddy.
No, tu się, o, tu się rozgrywa według tych dwóch, bo my to tam jesteśmy, wiesz.
Proszę? Złapałam babę. Momentów i Enaja pomaga, to wyrobimy się. Takie jak śmieszne kształty mają, że...
Takie krzywe, nie jakieś.
Mm.
O, widzisz?
Mm, careful, careful, careful.
Pasuje, pasuje, tylko weź tego. No pasuje. Poczekaj, weź nos. Weź nos.
Tell them, wait for me.
No i leciała do nas.
Codziennie rano cała ekipa szła zaprowadzić Arwiego i codziennie po południu cała ekipa była odebrać Arwiego. Chyba tylko jeden raz nie byliśmy w pełnym składzie i było więcej chodzenia, no bo więcej opiekunów do dzieci, więc dzieci więcej mogły chodzić. Mam nadzieję, że podoba Wam się taki przegląd naszego tygodnia. Pogodę mieliśmy hmm, śnieżno-deszczową, więc naprawdę za dużo nie chodziliśmy, układaliśmy puzzle i bawiliśmy się we własnym zakresie w domu. E, nie, ale miłe wspomnienia pozostaną i cieszę się, że je utrwaliłam i takie fajne momenty. I e, mam nadzieję, że Wam się podobało taki przegląd naszego tygodnia. <laughs> Jeśli tak, to koniecznie skomentujcie, polubcie i zasubskrybujcie. Ym, jeszcze mam jakieś tam plany filmowe z tego tygodnia. Ym, chyba będzie jeden vlog, daily vlog, bo tam nagrałam w ciągu jednego dnia. I jeszcze będzie co, czym karmiłam moich rodziców oraz o Boże, jak oni się dogadują. <laughs> Więc zapraszam do wciśnięcia dzwoneczka, żeby być na bieżąco. Na razie, pa!